Piętą piękne zagranie, Brogier! Brogier!
W pełnej krasie. Trójka sędziowska, którą będę miał przyjemność przedstawienia za chwilę. Piłkarze z Ostrowca Świętokrzyskiego. Witamy oba zespoły na murawie Ostrowieckiego Stadionu. W pełnej krasie drużyny z Ostrowca i Kraśnika. Witamy serdecznie. Witamy trójkę sędziowską, a dzisiejsze spotkanie poprowadzą sędziowie reprezentujący Polski Związek Piłki Nożnej w roli głównego Dorian Skwara, jego asystentami na liniach Bartosz Wiśniewski, Wojciech Pietrzak, delegatem Polskiego Związku Piłki Nożnej pan Hubert Gotowała, natomiast za sędziów odpowiada Maciej Mądzik. Szanowni Państwo, chcielibyśmy wykorzystać chwilę w ramach podzięki za to, co się stało w ostatnim czasie na stadionie przy Świętokrzyskiej. Wcześniej jednak serdeczne życzenia dla jednego z młodych ludzi, który wyprowadzał piłkarzy na murawę stadionu przy Świętokrzyskiej. Dzisiaj swoje urodziny obchodzi Ignaś Szydlak. Ignaś, 100 lat dla Ciebie i życzenia od ostrowieckich kibiców. Poproszę o wielkie, wielkie brawa. Szanowni Państwo, a symbolicznie chcieliśmy podziękować jednemu człowiekowi, który zaproponował coś takiego jak modernizacja nagłośnienia przy Świętokrzyskiej. Jest dzisiaj razem z nami człowiek odpowiedzialny za to zamieszanie, Kamil Jurgas. Wielkie brawa dla Kamila. To jego pomysł na modernizację i projekt numer 10 złożony w budżecie obywatelskim, który od przyszłego sezonu zaowocuje tym, że mój głos będzie docierał do Państwa zdecydowanie lepiej. Również wielkie podziękowania dla partnerki Kamila. Kamil, wielkie dzięki. Do zobaczenia na kolejnych meczach przy Świętokrzyskiej.
Trenerem gości pan Robert Chmura. KSZO dzisiaj w zestawieniu z numerem 24 w bramce Bartosz Klebaniuk, dalej szóstką Piotr Lisowski, 9 Mateusz Majewski, na ławce pozostają Grzegorz Drazik, Filip Żaczek, Dawid Zięba, Patryk Orlik. Pierwsza akcja KSZO, uderzenie Jewgeniego Bełycza.
Dawid Lisowski zostaje sam przy piłce. Dośrodkowanie lewą nogą. Na to czekamy. Lisowski, dobra piłka. Uderzenie, jest bramka! Fantastyczne wejście Bartosza Walencika. 6. minuta meczu. No i pięknie rozpoczyna się to spotkanie dla pomarańczowo-czarnych. Doskonała piłka od Dawida Lisowskiego. Walencik nieupilnowany. Pewnie głową przy słupku. I KSZO otwiera wynik tego spotkania. Doskonałe wyjście Walencika. Trener Robert Chmura stawia na tego zawodnika. Teraz zagranie do środka, do Skrzyńskiego. Skrzyński ma dużo miejsca. Próba strzału, ale piłka poprowadzona obok słupka. Zapewnić sobie liderowanie. Teraz Lis, ale cały czas walczy z dwoma zawodnikami. Przedziera się Stal prawą stroną, dośrodkowanie. Walencik doskonale ustawiony. Jeszcze ponowienie. I teraz niebezpiecznie przepuszczenie piłki. Myli się jednak Adam Nowak, zawodnik, który również miał okazję grać w boisku zawodnicy KSZO. Bełycz. Bełycz rozgląda się, Bełycz pokazuje tam, że będzie grał prostopadłą piłkę. Dopadł do niej Jakub Górski, Górski, cały czas Górski. Wycofanie Majewski! Po ziemi, ale w sam środek bramki. No, ładnie wyłożył tą piłkę Jakub Górski. Jeszcze raz Skrzyński. Teraz lewą nogą. KSZO próbuje przejąć piłkę, ale nieskutecznie. Nowak z dystansu, Nowak, ależ bramka Nowaka! Ależ huknął były zawodnik pomarańczowo-czarnych. To, co mówiłem, no KSZO tutaj nie dominuje tego spotkania. To jest raczej mecz wyrównany, a ta bramka potwierdza ostatnie dobre minuty Stali Kraśnik. Pod nieobecność swojego najlepszego strzelca Karola Kality. Adam Nowak popisuje się takim oto uderzeniem. No i zimny prysznic na głowę zawodników KSZO. Muszą troszeczkę poprawić grę. Dawid Lisowski. Popatrzmy, Lisowski, dobra piłka. Wybija Robert Majewski. Zabierają się z kontrą goście i teraz doskonała sytuacja. Pędzi z piłką grający z numerem 14 Ernest Skrzyński.
Skrzyński. Dobra piłka! Zablokowane było to uderzenie, ponieważ wydaje mi się, że zmierzało w światło bramki. Wyjadłowski. Wyjadłowski na prawą nogę, Wyjadłowski. Wyjadłowski! Bramka! Fatalnie zachowała się teraz obrona KSZO. Wyjadłowski zdobywa gola równo z gwizdkiem końcowym pierwszej połowy. Zimny, zimny, zimny prysznic dla zawodników z Ostrowca. Nie da się wygrywać tylko stałymi fragmentami, trzeba dodać do tego jeszcze składną grę w ataku. Brakuje strzałów. KSZO schodzi do szatni ze stratą bramki i na pewno będzie miał o czym myśleć w szatni trener Artur Rękowski. Do usłyszenia za 15 minut. Witamy po przerwie. Nowak teraz dobrze do Bełycza. Bełycz opanował piłkę klatką piersiową. Bełycz lewą nogą. Jeszcze był tam Robert Majewski. Protestują kibice KSZO. Tam widzieli zagranie ręką w polu karnym. Na akcję KSZO rozpędza się Dawid Lisowski na prawo do Goca. Goc. Goc. Jeszcze tą piłkę opanował Bełycz. Wystawienie, uderzenie i broni w bardzo spektakularny sposób Tadeusz Grabowski. No wydawało się, że tutaj nic, tylko wód Marcinkowskiego, ale zatrzymał się tutaj na rywalu. Jeszcze powalczyli zawodnicy KSZO. Wybicie przed pole karne. Teraz Majewski, Majewski z półobrotu. Jeszcze jest teraz Bełycz, Bełycz, ale doskonała sytuacja i wprost bramkarza, wprost w Tadeusza Grabowskiego. Jewgenij Bełycz, no to nie jest póki co jego dzień. Jeszcze raz Marcinkowski. Górski. Górski, mocna piłka, ależ to było zaskakujące. Lis. Lis z dystansu. Cały czas skutecznie w obronie goście. Nowak. Lisowski do Bełycza. Bełycz. Bełycz lewą nogą i kolejny raz na krótki słupek, a tutaj Tadeusz Grabowski wyrasta nam tutaj powolutku na bohatera spotkania. Jest nawiał z autu, już nie czeka tutaj na jakieś ustawienie, na warianty rozegrania, po prostu próbują więcej nie tracić czasu, który błyskawicznie ucieka. Teraz dośrodkowanie, jest gol! Gol! Damian Lepiarz! A więc ten wprowadzony przed chwilą napastnik robi to, co robi najlepiej. Głową pakuje piłkę do siatki. W tym zamieszaniu doskonale znalazł się Zięba, który odegrał na długi słupek, a Lepiarz przypilnował go doskonale. No i proszę posłuchać stadionu.
Będziemy mieli naprawdę bardzo emocjonujące ostatnie minuty tego meczu. Teraz przejmują piłkę KSZO, Lepiarz wywalczył ją, odgrywa do Majewskiego. Lisowski. Uderzenie! Nad poprzeczką. To był Jakub Górski. Wielkie emocje. No i czy KSZO jeszcze może tutaj zdobyć bramkę? Popatrzmy, Jarosław Lis. Dobra piłka. Zamieszanie. Piłka mija pole karne. Jeszcze Marcinkowski do Aliego. Ali i rzut rożny. Jeszcze będzie rozegrany ten rzut rożny. Farid Ali w narożniku boiska. Mało kto siedzi teraz. Każdy tutaj już w oczekiwaniu. Bądź na gwizdek końcowy, bądź na bramkę. Farid Ali, Majewski! Aj, proszę Państwa, co teraz wyczynił w bramce Tadeusz Grabowski. To powinna być bramka, ale fantastycznie uratował swój zespół goalkeeper Stali Kraśnik. No to byłaby niesamowita historia, gdyby to wpadło. A tak to jest fantastyczna historia Grabowskiego, który dzisiaj rozegrał spektakularne zawody. Sędzia kończy to spotkanie 2-2. Podział punktów. KSZO zdobywa jeden punkt w tej ważnej rywalizacji o awans do drugiej ligi.